W tym roku obchodzimy okrągłą sto pięćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Poprzedzone to było masakrami ludności cywilnej w trakcie patriotycznych demonstracji przez wojska kozackie w roku poprzednim. Momentem, w którym doszło do eskalacji konfliktu, była próba ukrócenia wszelkiej konspiracji przez margrabiego Aleksandra Wielopolskiego, naczelnika rządu cywilnego królestwa. Nakazał on przeprowadzenie przymusowego poboru do wojska, zwanego branką. Młodzi ludzie pomimo mrozu zamiast do wojska poszli do lasu, by organizować się w oddziały powstańcze. Powstanie nie było przygotowane, wszystko działo się na biegu ad hoc. Naród podjął nierówną walkę z licznym, profesjonalnie wyszkolonym i dobrze uzbrojonym wrogiem. Mimo początkowych sukcesów powstanie do jesieni sześćdziesiątego trzeciego roku zostało w głównej mierze rozbite. Była to nierówna walka partyzancka. Walka ta toczyła się tuż pod naszymi oknami, w lasach otaczających współczesne miasta i miasteczka. Dzisiaj z tych lasów niewiele już zostało, tak samo jak i z mogił powstańczych. Trudno jest odtworzyć to, co działo się w okolicy, szczególnie że przepaść czasowa jest ogromna. Są jednak ludzie, którym to się udaje. Jedną z takich osób jest pani Krystyna Wieczorek, pisarka i historyk. Osoba przechowująca pamięć o historii i obyczajach, które już dawno zniknęły z obrazu polskiej wsi. Oto historia, którą uratowała od zapomnienia. Wydarzenia opisane w tej historii rozgrywają się wiosną tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na terenie gminy Golesze i Wolbórz. Opisane zostały w pamiętniku syna dziedzica Kamockiego oraz przetrwały w pamięci członków rodziny jednego z poległych powstańców. Przedstawiam wam tak, jak mnie została przedstawiona. Razem z rysunkami autorstwa Jarosława Śmiechowicza, obrazującymi wydarzenia z tamtych dni. Co pani ustaliła, co pani wie o tym, co tutaj się działo w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, jak powstanie wybuchło tutaj na ziemi, tutaj wolborskiej, tutaj pod Piotrkowem, w tym rejonie?
No, wiem dość sporo na podstawie przekazów ustnych ro- rodzin powstańców biorących udział w powstaniu, a także na podstawie pamiętnika Mariana Kamockiego, który wówczas był studentem. Ojciec jego był dziedzic, wójtem gminy Golesze i dziedzicem majątku Golesze, a także sekretarzem generała Langiewicza. Tak dlatego syn dużo wiedział o powstaniu, no bo w samym sercu. Po bitwie pod Małogoszczem duże oddziały powstańcze po prostu rozlokowywały się dla odpoczynku, dla zebrania sił, żeby z powrotem, którzy się rozproszyli, zebrać się. Po prostu roz, rozlokowywali się po lasach, przeważnie w Puszczy Nadpilickiej.
A dlatego przeprawi, przeprawiły się tu, na tą stronę Pilicy, ponieważ e, dziedzic Golesz był wówczas wójtem gminy Golesze, a także sekretarzem generała Langiewicza i tu miały zapewnione i bezpieczeństwo w jego lasach nadpilicznych, i także żywność, i wszystko. No i dlatego się przeprawił oddział, duży oddział powstańczy się przeprawił, bo nacierał na niego bardzo, bardzo Czengiery ze swoimi kozakami. Z tamtej strony Pilicy na powstańców bardzo był zawzięty Czengiery. On był, to był dowódca kozacki. Matka jego była Polką, ojciec Węgrem. A dlaczego tak nienawidził Polaków, to nikt nie wie. Bardzo tępił powstańców. Więc się przeprawili przez Pilicę w okolicach Zarzęcina. Po lewej stronie Pilicy był wielki taki obszar, był Malinia tak zwanego. To był, była część bardzo starej Puszczy Nadpilickiej, w której rosły, w tej części rosły ogromne drzewa, dęby, sosny, a między tymi drzewami było bagno. I to było miejsce bardzo bezpieczne. Tam tylko mógł wejść ktoś, kto znał bardzo dobrze drogę, bo gdyby ktoś wszedł, który, kto nie zna drogi, to by utonął. Więc po przeprawieniu się oddziału na tą stronę Pilicy, nie wiadomo, bo nie jest zapisane w pamiętniku, jaki był dowódca, jakiś nieznany młody dowódca. Połowę oddziału zostało się w tym Maliniu, a połowę przybyło do dworu do Golesz, do Juliana Kamockiego, do dziedzica. Julian Kamoccki we dworze nie mógł trzymać przecież grupy powstańców, tylko ich wysłał do drugiego dworu, do Modrzewka, oddalonego jakieś trzy kilometry. Po pewnym czasie, jak ci powstańcy no przecież nie mieli żywności, więc dowódca wysłał wóz i kilku powstańców z tego Malinia i mieli jechać do dziedzica. Nie znali dobrze drogi. Gdyby byli pojechali inną drogą, to byliby się nie spotkali tu z kozakami. Ale że pojechali tą drogą i spotkali się w tym miejscu z podjazdem kozackim, ponieważ kozacy, sotnia kozacka stacjonowała we dworze w Kole i cały czas penetrowali lasy za powstańcami, ponieważ wiedzieli, że powstańcy chowają się w lasach i wy, wyłapywali ich. I akurat tu dojeżdżali Drogą od Malinia, a kozacy tu wyjechali drogą od Koła. I tu stoczyli walkę. Oczywiście kozaków była przeważająca ilość, więc powstańcy zginęli. No, dowódca młody, niedoświadczony, powinien jakieś śledztwo przeprowadzić czy coś. Od razu pomyślał, że doniósł kozakom gajowy z Lubiaszowa, a gajowym w Lubiaszowie był Niemiec, nazywał się Dreszcz. E, Więc sądem kapturowym wydał na niego wyrok śmierci. Do wyko- wy- trzeba było wykonać wyrok, no bo tu sporo tych powstańców zginęło i na ochotnika się zgłosiło dwóch powstańców, mieszkańców Lubiaszowa, Pawlikowski i Bartłomiejczyk. Oni mieli nadzieję, że odwiedzą swoje rodziny. Dowódca im srogo zakazał, że mają zabić gajowego i natychmiast wracać do oddziału, bo oddział następnego dnia przeprawia się znów przez Pilicę w stronę do Sulejowa, w stronę, w okolice Sulejowa. Powstańcy przyszli wykonać wyrok śmierci, było nad samym wieczorem. Zastali gajowego z córką na podwórku, więc od, obaj oddali z pistoletów strzały. Gajowy padł na miejscu martwy, ale córka przecież została. Więc oni sobie wykombinowali, nie posłuchali rozkazu dowódcy, tylko postanowili odwiedzić swoje rodziny, bo to byli młodzi mężczyźni, no chcieli jeszcze sobie trochę w swoich rodzinach być. Co skończyło się tragicznie. W tym czasie, jak oni odeszli, córka gajowego Dreszcza przez las pobiegła dokoła, tam gdzie stali kozacy, do sotni i ich powiadomiła. Oni ją wzięli na konia i przy, przyjechali do Lubiaszowa, podprowadziła ich pod domy, oni byli jeszcze w swoich domach i ich aresztowali po prostu. I oczywiście zawieźli do cyrkułu, do Piotrkowa najpierw. Aresztowali także dziedzica Golesz Juliana Kamockiego, bo go podejrzewali o to, ale służąca widziała, że kozacy jadą i dziedzic miał dokumenty wszystkie u siebie w domu, to tej służącej dał, schowała za biust i żeby schowała te dokumenty. No i ona szła przez park, kozacy za nią szli, więc ona udała, no bo jakby ją złapali, to by te listy całe powstańców wszystko wzięli. Więc ona ukucnęła i udała, że załatwia potrzebę fizjologiczną.
A tu kozak szedł do niej, ale spojrzał, no stara baba niemiła, <laughs> dla niego była niemiła, więc powiedział świnia i nie doszedł do niej. Ona uratowała życie dziedzicowi. Ale co nie uchroniło jeszcze przed aresztowaniem. Kozacy aresztowali dziedzica Juliana Kamockiego. Zawieźli go do, też do tego więzienia, do, do Piotrkowa. Trzymali go dość długo, może też byłby podzielił los powstańców, ale nie znaleźli żadnego dokumentu powstańców, no to znaleźli ich z pistoletami w domu uzbrojonych i córka poznała, ale u dziedzica nie znaleźli żadnego dokumentu, ponieważ ukryła ta służąca. No i jeździli, jako że był wójtem, no to ludzie jeździli z terenu gminy, kaucję chcieli złożyć, żeby wypuścili, bo był bardzo mądrym i dobrym wójtem. Wreszcie po kilku miesiącach starań i po wpłaceniu dwóch tysięcy złotych, co było ogromną sumą, sumą kaucji, wypuścili Juliana Kamockiego na wolność.